Taki sposób, że będą składać właśnie te projekty ustawodawcze. Jak pan doskonale wie, ustawa może przejść, a nie musi przejść przez Sejm, Senat, poprawki, głosowania itd., itd. W gruncie rzeczy rozbije się to o to, że jeżeli zechce pan cokolwiek rzeczywiście tworzyć, w co ja nie wątpię, to jeżeli ktokolwiek z tych struktur sejmowo-senackich rozpozna w panu zagrożenie swoich partykularnych interesów, po prostu będą pana blokować i stanie się pan kolejnym prezydentem kukiełkowym, których już mieliśmy kilku w naszej historii. Także ja mam nadzieję, że pan wpadnie na lepszy pomysł, ponieważ ja szczerze mówię, jako Polak i jako realista przede wszystkim nie wierzę w to, żeby li tylko inicjatywa ustawodawcza była w stanie zmienić rzeczywistość naszego kraju i uratować ten kraj przez kompletną westernizację. Bo oparliśmy się rusyfikacji, oparliśmy się germanizacji, oparliśmy się Prusakom i wszystkim innym najazdom w historii, panie profesorze, ale westernizacji się nie oprzemy. Nie oprzemy się. Dziękuję panu i dziękuję za głos.
Dzień dobry. Czy kolejna osoba może zabrać głos?
Dzień dobry.
To proszę bardzo, kolejna osoba. By się pan przedstawił i swoją ziemię przedstawił.
Szanowni Państwo, nazywam się Jan Sposób.
Panie Jasiu, przepraszam cię bardzo. Panie, serdecznie przepraszam. Mamy kolejnego gościa.
Jestem z Wrocławia, nazywam się Dariusz Szylle.
Dariusz Szylle, także.
Niech pan się dosiada, panie Dariuszu.
Jako SP Sejmik też się znam.
Tak,
Bardzo miło, że pan dojechał.
Bardzo proszę pana, niech pan kontynuuje.
Tu jest wolne.
Nazywam się Jan Sposób, jestem z ziemi lubelskiej.
Proszę bardzo.
A moja przygoda z panem profesorem zaczęła się może tak trochę dziwnie. Wymyśliłem coś takiego jak ogłoszenie Naród zatrudni prezydenta. No to funkcjonowało w przestrzeni publicznej, inaczej tego nie mogłem zrobić. I na to ogłoszenie odpowiedział pan profesor. Odpowiedział chyba dlatego, że jego program i to, co myśmy oczekiwali w tym ogłoszeniu, praktycznie to był tenże sam program. A więc tutaj wychodzimy z inicjatywą, że naród poszukuje prezydenta i taki prezydent się zjawia. Co było <clears throat> naprawdę dość miłym zaskoczeniem. I chciałbym dalej ten pomysł kontynuować. Ale zwróćcie Państwo uwagę na jedną rzecz.
Tak naprawdę w tym roku mamy...
Przepraszam, ja mam propozycję. Wiecie Państwo, żeby się już bawić naprawdę w Sejmie. Bardzo Pana tu zapraszam serdecznie. Panie Janie, proszę bardzo.
Ale tam będzie może...
Bardzo proszę, będzie, nie, będzie tylko, jakby Pan tylko zapewnił słuchalność lepszą.
No właśnie, gdyby...
To jest, pamiętajcie, w sejmiku jest mównica. Ja trochę, i także proszę...
No gdyby dało się ten mikrofon tutaj dać jakoś.
Nie da się. To jest maksymalna długość kabla w tej chwili.
To proszę głośno mówić, proszę głośno mówić.
<coughs> Postaram się mówić głośno.
Przepraszam bardzo. Szanowni Państwo, Jezu, to może
Janek tu przyjdzie.
To może tam do mikrofonu.
Podejść do mikrofonu.
Janek, chodź tutaj.
Jakbyś...
Oczywiście, że tak. Tam musi być mównica. Tam umawiamy się, że tam jest mównica, drodzy Państwo, żeby profesor dobrze słyszał.
Co? Nie będzie to przeszkadzać?
Nie, nie będzie przeszkadzać, ale chyba lepiej będzie jak usiądę.
Tak.
Czy pan profesor teraz słyszy dobrze? Czy pan profesor słyszy mnie?
Słyszę, tak, słyszę mikrofon, widzę mikrofon i słyszę.
Więc wracając do swojej wypowiedzi. Szanowni Państwo, to jest rok wyborczy.
Proszę nie przesuwać kamery, bo była dobrze ustawiona.
To nie jest tylko okres wyborów prezydenckich, ale to jest w ogóle czas wyborów. Myślę, mam przekonanie głębokie, że wyborów chyba najważniejszych w naszej historii. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, naród jest już w tej chwili bardzo zdeterminowany do zmian, co widać chociażby w tych wybuchających tu i ówdzie strajkach. Młodzież jest również bardzo zdecydowana wybrać nowe władze, zarówno nowego prezydenta, jak i nowy parlament. I chciałbym, żebyśmy to w ten sposób traktowali. Naprawdę moim marzeniem, moją taką ideą jest to, żeby te wybory prezydenckie, niezależnie od wyniku, jaki tutaj osiągniemy, żeby one potem były kontynuacją pewnego procesu wybrania nowego parlamentu. Chcę jeszcze na jedną rzecz zwrócić uwagę, może bardzo istotną. Tutaj panowie, a zwłaszcza pan Wojciech, mówił o szlachetności. I po głębokim namyśle, to chyba każdy z nas poświadczy, że tak naprawdę w tych wyborach prezydenckich nie mamy ludzi szlachetnych. I tutaj zdecydowanie wybija się pan profesor. Dlatego z całą przyjemnością chciałbym w tym komitecie pracować i zrobić wszystko, by te wybory pan profesor wygrał. Naprawdę jest wielka szansa. Jest wielka szansa dlatego, że mimo że pan profesor jest w tej chwili osobą jeszcze nieznaną, ale Ale ma wiele przymiotów, które go będą wyróżniały. I teraz, skoro rozpoczynamy dzisiaj, właściwie zawiązujemy dzisiaj ten komitet, mam jedną taką prośbę, może natury technicznej. Szkoda byłoby, żebyśmy na gadaniu rozeszli się bez przyjęcia pewnych konkretnych działań. Dlaczego? Dlatego, że zauważcie, już niektórzy kandydaci się porejestrowali. Już o nich media mówią. Nasz kandydat jest nieznany i musimy zrobić wszystko, żeby szybko stał się rozpoznawalny. I dlatego bardzo bym prosił, żeby w tych naszych wypowiedziach padły właśnie pomysły, jak zrobić, żeby z tą kampanią szybko ruszyć. Na pewno po to, co wszyscy przyjechaliśmy, że popieramy pana profesora na kandydata. Oczywiście poświadczenie tejże decyzji jest rzeczą istotną, ale istotne jest również to, żeby właśnie pomyśleć nad całą nad stroną techniczną kampanii. To tyle. Ja w tej chwili dziękuję.